Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Chociaż istnieje kilka metod obniżania zawieszenia pojazdu, dwie najpopularniejsze wykorzystują zestaw sprężyn zamiennych do modeli z zawieszeniem sprężynowym i zestaw obniżający z blokami do pojazdów z zawieszeniem sprężynowym. Jak obniżyć zawieszenie samochodu? Skorzystaj z poniższych kroków, aby zrozumieć proces obniżania obu typów zawieszenia przy użyciu podstawowych narzędzi ręcznych, niektórych specjalistycznych narzędzi i odpowiednich zestawów obniżających. Metoda 1 z 2. Obniżanie zawieszenia sprężynowego za pomocą sprężyn obniżających. W wielu pojazdach, zwłaszcza w samochodach kompaktowych, stosuje się zawieszenie na sprężynach śrubowych, a po obniżeniu po prostu zastępuje się standardowe sprężyny śrubowe krótszymi sprężynami, które pozostawiają pojazd na niższej wysokości w spoczynku. Te krótsze sprężyny są często ustawione na sztywniejsze niż standardowe sprężyny, aby nadać zawieszeniu bardziej sportowy, bardziej responsywny charakter. Wymagane materiały: kompresor powietrza lub inne źródło sprężonego powietrza, pistolet udarowy pneumatyczny, podstawowy zestaw narzędzi ręcznych, podnośnik i świece, zestaw nowych sprężyn obniżających, zestaw nasadek, ściskacz do sprężyn, drewniane klocki lub kliny do opon. Krok 1. Podnieś przód samochodu. Podnieś przód samochodu z ziemi i przymocuj go do kłonic. Umieść drewniane klocki lub kliny pod opony na tylnych kołach i zaciągnij hamulec postojowy, aby zapobiec stoczeniu się pojazdu. Krok 2. Odkręć nakrętki kół. Po podniesieniu pojazdu użyj pistoletu udarowego i odpowiedniego rozmiaru nasadki do odkręcenia nakrętek kół. Po odkręceniu nakrętek zdejmij koło. Krok 3. Wymontowanie zespołu przedniej kolumny zawieszenia z pojazdu. Zdemontuj zespół przedniej kolumny, odkręcając śruby mocujące ją u góry i u dołu za pomocą kluczy płaskich lub grzechotki i odpowiednich nasadek. Chociaż dokładna konstrukcja elementów dystansowych może się znacznie różnić w zależności od pojazdu, większość elementów dystansowych jest zwykle mocowana za pomocą jednej lub dwóch śrub na dole i kilku śrub, zwykle trzech, na górze. Dostęp do trzech górnych śrub można uzyskać po otwarciu maski i można je usunąć, poluzowując je od góry. Po odkręceniu wszystkich śrub należy wyciągnąć zespół z całej nogi. Krok 4. Ściśnięcie sprężyny kolumny. Po zdemontowaniu zespołu kolumny, Weź ściskacz do sprężyn i ściśnij sprężynę, aby usunąć wszelkie naprężenia między sprężyną a górnym wspornikiem. Konieczne może być ciągłe ściskanie sprężyny w małych odstępach czasu, przełączając się między dwiema stronami, aż napięcie zostanie zwolnione w stopniu wystarczającym do bezpiecznego usunięcia górnego wspornika kolumny. Krok 5. Wyjąć ściśniętą sprężynę śrubową. Gdy sprężyna zostanie prawidłowo ściśnięta, włącz sprężone powietrze, weź pistolet pneumatyczny i nasadkę o odpowiednim rozmiarze i odkręć górną nakrętkę mocującą wspornik kolumny do zespołu kolumny. Po zdjęciu górnej nakrętki zdejmij górny wspornik kolumny i wyjmij ściśniętą sprężynę śrubową z zespołu kolumny. Krok 6. Zamontuj nowe sprężyny śrubowe do zespołu kolumny zawieszenia. Wiele sprężyn obniżających jest bardzo specyficznie osadzonych na drążku kolumny, dlatego należy upewnić się, że sprężyna została prawidłowo zamontowana w zespole kolumny. Pamiętaj, aby wymienić gumowe gniazda sprężyn, jeśli znajdują się one w zestawie. Krok 7. Ponowny montaż górnego wspornika kolumny zawieszenia. Ponownie zamontuj górny wspornik kolumny na zespole sprężyny nad nową sprężyną śrubową. W zależności od tego, jak małe są nowe sprężyny śrubowe, może być konieczne ściśnięcie sprężyny przed ponownym zamontowaniem nakrętki. W takim przypadku należy po prostu ścisnąć sprężynę, aż będzie można założyć nakrętkę, obrócić ją o kilka zwojów, a następnie dokręcić pistoletem pneumatycznym. Krok 8. Ponowne zamontowanie zespołu kolumny zawieszenia w samochodzie. Po ponownym zmontowaniu zespołu kolumny z nową sprężyną obniżającą, zamontuj zespół kolumny w pojeździe w kolejności odwrotnej do procedury demontażu. Wskazówka. Najłatwiej jest najpierw zamontować jedną z dolnych śrub, aby podeprzeć kolumnę, a następnie zamontować resztę sprzętu. Po przymocowaniu kolumny do pojazdu. Krok 9. Opuść przeciwną stronę. Po ponownym zamontowaniu kolumny w pojeździe, ponownie zamontuj koło i dokręć nakrętki koła. Kontynuuj opuszczanie przeciwnej strony, powtarzając procedurę dla przeciwległego zespołu kolumny. Krok 10. Wymiana tylnych sprężyn śrubowych. Po wymianie przednich sprężyn należy przystąpić do wymiany tylnych sprężyn śrubowych, stosując tę samą procedurę. W wielu pojazdach tylne sprężyny śrubowe są często podobne, jeśli nie łatwiejsze do wymiany niż przednie, i wystarczy podnieść pojazd na tyle, aby zwolnić napięcie i ręcznie wyciągnąć sprężynę.